Zobaczcie, co tutaj dla Was znalazłam. To jest biżuteria polskiej firmy Colibra, biżuteria antyalergiczna, biżuteria wyjątkowa, oryginalna, artystyczna. Na, to jest stop na bazie cyny i srebra. Powłoka to dwudziestoczterokaratowe złoto pokryte z powłoką ceramiczną. I tutaj mamy taki przepiękny naszyjnik z zawieszką w kształcie kwadratu, na takim niebiesiutkim tle czekoladowa zeberka. Długość tego naszyjnika to jest pięćdziesiąt cztery centymetry plus siedem, Selmo sto siedem i cena dwieście trzynaście złotych. Do tego możemy sobie skompletować bransoletkę. I bransoletka to jest tak, długość szesnaście centymetrów plus cztery, Selmo sto dwa i cena sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. I to wszystko możemy kupić na Facebooku w butiku Anetki i w aplikacji.